Maranata. Dzisiaj, kochani, króciusieńko teraz, ale powiemy sobie o odpowiedzialności człowieka. Dlatego, że niektórzy nie rozumieją odpowiedzialności człowieka i myślą, że e, myślą, że jak tu ten bardzo nieprzyjemna jedna osoba napisała, ale już pomijając to, co nieprzyjemne, człowiek jest winny, że choruje? Czy człowiek jest winny, że choruje? Ale zanim odpowiemy, pomódlmy się do Boga, aby to wszystko było oparte na Panu. Ukochany, najdroższy Boże, niech będzie Tobie chwała i cześć w najdroższym imieniu Jezusa. Chcę Cię szczególnie prosić o prowadzenie teraz i o Twojego ducha. Dziękuję Ci za krew przelaną i abyś pobłogosławił każdego słuchacza. W imieniu Jezusa. Amen. Tak. E, człowiek jest winny, że choruje. I powiemy sobie, kochani, co to znaczy. Więc powiemy sobie o chorobach genetycznych, powiemy sobie mm, o tym, że oczywiście to jest zawyżane, wiecie, żeby pokazać, że człowiek, ale tak w rzeczywistości jest tak, że około dziewięćdziesiąt siedem procent naszego, nasze, nasz chorób jest zależny od naszego stylu życia. dziewięćdziesiąt siedem procent. Oczywiście zdarzają się wyjątki, że człowiek może zachorować z jakiejś tam innej przyczyny, z jakichś innych przyczyn, ale generalnie, generalnie my mamy wielką odpowiedzialność, która ciąży na nas, tak samo jak za zbawienie. Czy myślicie, że za zbawienie my odpowiadamy, nasze własne, czy może mm, nasza sąsiadka? A może mąż, może dziecko odpowiada za nas, nie? Jeżeli sobie weźmiemy w ten sposób, no to znaczy się, że w ogóle nie rozumiemy zbawienia, no bo żadna sąsiadka nie odpowiada za nas. My, każdy przed Bogiem sam stanie. Biblia mówi bardzo wyraźnie w Ezechielu, w innych fragmentach, że jeżeli nie ostrzeżesz, on przyjmie, nie przyjmie. Więc kochani, krótko, mamy wielką odpowiedzialność. I tak samo względem zdrowia, dokładnie tak samo. Jest to, że dziewięćdziesiąt siedem procent to są choroby związane z złamaniem praw. Tego, że my je łamiemy. My, my je łamiemy, bo je nie znamy. Olewamy, za przeproszeniem, lekceważymy i tak dalej. I później mamy konsekwencje. To jest przyczyna i skutek. Jest takie, taka zasada, jeżeli komuś przypomnę, że istnieje taka zasada, że jeżeli dotkniesz gorącego, to się oparzysz. Będziesz się dziwił, że się oparzyłeś. Jak dotkniesz gorące, powiesz, ojejku, a jejku, no jak? Ja myślałem, nigdy się nie oparzyłem, no dotknąłem gorące i się nigdy nie oparzam, tak? Powiecie sobie coś takiego? Czy rozumiecie, że jak dotkniecie, to dotkliwie odczujecie? I to rozumiecie. Rozumiecie to? Rozumiecie. Ale tu już nie koniecznie w takich sytuacjach.
Są, mówię, różne, różne niuanse, czasami się zdarzają. Na przykład, że, że choroba tak jak nawiedził chorobą Eliasz. Nie Eliasz, przepraszam, tylko Elizeusz. Przy końcu życia w Biblii jest taki przypadek. Są takie przypadki, ale to są wyjątki. Że na przykład nie wiem z jakiej przyczyny, bo przecież on e, zachowywał przecież prawo Boże, więc, więc też się prowadził. E, więc to nie, że on sobie bimbał, o, wiecie, jako prorok i tak dalej, bo był przecież wiernym prorokiem Bożym. Nie wiem, dlaczego do końca tak się stało. Bóg może wyjaśni, może powie, może będzie szansa spotkania Chrystusa, żeby się zapytać, co się stało, jeżeli to w ogóle będzie istotne na nowej ziemi. Ale w tej chwili jest taka sytuacja, że tego po prostu do końca nie wiadomo. Ja to przyjmuję wiarą, że tak się stało. Jakiś cel w tym mógł być. Dlaczego tak się stało? Nie wiem. Wiem, że Bóg jest sprawiedliwy, jakby Bóg jest cudowny, bo ja go znam z doświadczenia, więc ja, wiecie, nie będę atakował Boga, bo to znaczy tylko, że ja w ogóle nie znam tego Boga. Jeżeli bym coś takiego robił, bo jeden przykład się trafi, bo jeden coś się zobaczy i, i ten. Więc kochani, <clears throat> tak to, tak to właśnie wygląda. Więc my mamy odpowiedzialność. dziewięćdziesiąt siedem procent to jest nasz własny styl życia. Łamiemy te prawa i, i zły styl życia mamy, bo to nie chodzi tylko o jedzenie nieodpowiednie. Chodzi o nieodpowiedni sen, odpoczynek, że za mało snu na przykład, albo jakiś sen rozbity. Nieraz praca też wymaga tego, ale to to się później odbija. Bo są prace na zmiany, które za, zaburzają ten rytm biologiczny i tak dalej. I to jest zrozumiałe. Natomiast są jeszcze inne kwestie, żebyśmy <clears throat> rozumieli. dziewięćdziesiąt siedem, ale trzy procent to jest genetyka. Około trzy procent to jest genetyka, ale genetyka też zależy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent od naszego stylu życia. To znaczy, w jakim sensie zależy? Że nawet jeżeli skaza genetyczna, która jest jak pistolet naładowany, na przykład matka ma skazę genetyczną i ma dziecko, i to dziecko ma się urodzić, to nie musi ono mieć skazy genetycznej. Jeżeli, zakładając, będzie się dobrze, zdrowo odżywiać, zdrowo dbać o zdrowie, to jest duża szansa, że ten pistolet nie wybuchnie i nie będzie skazy genetycznej dziecko mieć. Także dziecko nie jest skazane na skazę, jeżeli rozumiecie to, co ja mówię teraz. Ale jak tego nie rozumiecie i matka będzie sobie lekceważyła zdrowie i tak dalej, to na pewno wybuchnie ten pistolet. To jest raczej większy, no może sto procent, nie, ale bardzo wysokie procenty, że wybuchnie po prostu i nie ma się co czarować. Czyli ta skaza zaistnieje. I teraz oczywiście system nas uczy, że nie mamy dbać o zdrowie, tylko właśnie chemię brać, po co o zdrowie, po co zapobiegać, wiecie, a właśnie dlatego.
Że chociaż uratujemy dziecko przed skazą genetyczną. Na przykład, oczywiście mało tego, uratujemy dziecko, ale jeżeli już ta skaza by nawet zaistniała, nawet jeżeli by był taki przypadek, że matka, bo mogą się trafić też takie przypadki, ale to są już przypadki. I teraz ktoś weźmie ten przypadek i powie jeden, wow, widzisz, nie kłamiesz, bo tu się mi zdarzyło albo coś, mimo że zachowałam zdrowie, mimo że dbałam o zdrowie. Ja mówię naprawdę dbać o zdrowie, wiecie? Ja nie mówię o wrażeniu dbania o zdrowiu, tylko rozumnemu podejściu do zdrowia, żeby rozumieć, co to znaczy, jak dbać. Bo wielu ludzi tego nie rozumie i mi się wydaje, że dbają, bo na przykład pójdą do Biedronki, kupią warzywa, tam owoce z Biedronki i tak dalej, że to dbają bardzo o zdrowie. Tak się niektórym wydaje, ale ja, ale już nie, ja to jest tylko taki przykład, wiecie, mały, drobny, ale tu nie chodzi o to tylko. Nie chodzi o markety tylko i tak dalej. Więc jeżeli naprawdę ktoś dbał i nagle i tak ta skaza zaistniała u dziecka, to to dziecko, kiedy będzie nauczone zdrowego stylu życia, to jego, jego ten, nawet jak nie będzie ta skaza już usunięta, no bo ona zaistniała, bo się nie da jej jakby usunąć, to można bardzo mocno sobie poprawić jakość życia. Na przykład jakość życia, a chyba to ma duże znaczenie, prawda, jak sobie żyjesz. No, <laughs> jeżeli ci nie zależy, no to żyj, cierp, męcz się i tak dalej. Ale jeżeli ci zależy, no to sobie zmień. Więc odpowiedzialność nasza jest taka, tu jest stuprocentowa, bez jakichś wyjątków, te, te wyjątki są, jak zawsze od reguły, ale reguła jest taka, że jest od naszego stylu życia dziewięćdziesiąt siedem procent, a tam jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent. Można zmienić sobie jakość życia, więc nie jest sto procent, nie jest sto procent, bo jest skaza genetyczna, ale styl życia ma też bardzo duży wpływ na nasz organizm. Więc nasza odpowiedzialność jest duża i człowiek jest winny, że choruje? Tak, w większości przypadków, poza takimi wyjątkami, rzeczywiście jest winny. Dlatego, że łamie prawa przyrody, bo które Bóg dał. Łamie je w różnoraki sposób. Ja nie mówię tylko jedzeniem, nieodpowiednim, nieodpowiednim snu, braku ruchu, innym rzeczy. Dlatego mówię, to dzisiejsza cywilizacja nas zabija, bo nie mamy podstawowych rzeczy. Siedzimy w klatkach, w blokach, nie ruszamy się, mało, bo się nam nie chce, bo telewizje inne absorbują, internety i tak dalej. O wiele dzieci dzisiaj nie wychodzą, prawda, więc prowadzą tryb taki, bo wolą siedzieć przed komputerem, gry i te inne rzeczy. Słuchajcie, no w większości przypadków tak jest. Oczywiście są, że wychodzą i tak dalej, ale to jest w porównaniu do tej jakby statystyki, ilu zostaje w domu. A kiedyś, jak za komuny, myśmy telewizor to był to, jak była dobranocka, och, to człowiek poleciał, jak był młody, a tak to wychodził gdzie? Wychodził po prostu cały czas na dworze bywał, wyszumił się, wy, wy tego, wiesz, ten organizm miał ruch, dotlenienie, inne kwestie, usuwanie różnych toksyn z organizmu szybciej następowało, bo był ruch, pocenie się ze spotem, z innymi, prawda, wychodziło też, no bo z moczem wychodzi, z kałem i z potem.
Więc najwięcej. Jakby, więc wiecie, te różne elementy miały to znaczenie. Jedzenie nie było chemiczne tak jak dzisiaj i wiele innych spraw. Nie było tego jedzenia, ale to jedzenie było tak chemiczne. Więc jak jadłeś mleko, to jadłeś mleko i jeszcze co? Jeszcze było w szkle mleko było tak. Jeszcze chleb to miał taki smak, że jak ja kawał chleba, wiecie, sąsiad był, jeszcze raz przypomnę, bo gdzieś może to już mówiłem, powtarzam, kawał chleba, ja myśmy szli tam grać, czy tam się bawić na, na Jana, na Jana tak było, takie kolegium Gostomianów, to teraz zostało odremontowane, tam jest liceum ogólniak, ale wcześniej nie było, był, był po prostu stał pustostan i wiecie, do remontu, a tutaj no, było takie boisko, wiecie, zrobione, no normalnie, z, wiecie, no, ziemia i tyle. No i tam drzewa i tak dalej, i myśmy tam grali, myśmy to, tam mniej, bo to wtedy były takie czasy. To sąsiad był piekarzem i on, taka mała piekarnia była i akurat ten okno było niziutko i on nieraz w tym oknie otwierali, no bo wiecie, no w piekarni jest gorąco, więc te okna <laughs> były normalne pootwierane często, jeżeli to był sezon, jeszcze lato, no, czy wczesna ciepła jesień, czy, czy wiosna. No i on taki kawał tego chleba oderwał, wiecie, jejku, ja, jak człowiek to jadł, to miód w gębie. Dzisiaj nie ma takiego zboża już, wiecie, już nie... U... Ja szukam tego smaku. Znalazłem jeden chleb starą metodą, człowiek starszy to robi, który naprawdę tutaj, gdzie ja mieszkam, robi to w pobliżu i w sklepie można to kupić. On tylko, on tylko robi, więc jak on umrze, to już koniec. On teraz go akurat ma urlop, więc nie ma tego chleba. Podobno się zepsuł ten chleb, ktoś mówił, że był jeszcze smaczniejszy. Nie wiem, bo ja wcześniej nie byłem, więc nie mam odniesienia, ale przypomina mi najbliżej ten chleb z komuny. I bardzo długo też zachowuje świeżość, dobrze przechowywany, może na dwa tygodnie być i jeszcze się kroi, nie rozlatuje, po dwóch tygodniach jeszcze kroisz, jesz. Więc taki na zakwasie prawdziwy dobry chleb, mieszany, mieszany. I powiem wam, że yy, to, to była... Ja dzisiaj nie spotkałem takiego smaku. Więc ta różnica jest, ale słuchajcie, żeby dobrze rozumieć, mamy wielką odpowiedzialność za zdrowie, tak jak i za zbawienie. Nie staniesz przed Bogiem i powiesz, hej Boże! Nie, żebyś tak powiedział jeszcze, bo wiecie, niektórzy traktują tak Boga, ale z szacunkiem. Nawet z szacunkiem byś powiedział, Boże, ale jak? Jak to? Dlaczego? Dlaczego? No, ja ci dałem, dziecko moje, odpowiedzialność. Ty masz wolną wolę. Czy zachowujesz przykazania Boże, które dają ci zdrowie, czy też nie? Jeszcze raz przypomnę ten fragment, kochani, żebyśmy mieli, że Bóg nie nawiedzi nas chorobami, jeżeli będziemy zachowywać Jego przykazania. Ale po co Jego przykazania zachować? Przybite do krzyża! No przecież! Po co Jego przykazania? My mamy miłość tylko. Tak, nie wiadomo co to znaczy, ale to nieważne. Ważne, że ją mamy. I teraz zobaczcie, no niestety, ale kochani, tak to wygląda. Wyjścia I tutaj mamy wyjścia piętnaście dwadzieścia sześć. Tak. piętnaście dwadzieścia sześć. I mamy, kochani, taki tekst. I powiedział, jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana, Twego Boga, i będziesz robił to, co prawe w Jego oczach, i nakłonisz uszy ku Jego przykazaniom, Jego przykazaniom, i będziesz przestrzegał wszystkich Jego ustaw, to nie ześlę na ciebie żadnej choroby, jaką zesłałem na Egipt. Gdyż ja jestem Pan, który cię uzdrawia. Rozumiemy to? Nie, Bóg powiedział, że nie ześle takiej choroby. Oczywiście są wyjątki, tak jak mówiliśmy o Elizeuszu, że ta choroba nastąpiła u niego. Ale to są wyjątki, które potwierdzają regułę, kochani, a nie reguła. Reguła jest taka, jak tu Bóg powiedział. I mi, nie, i mi te wyjątki nie przeszkadzają, kochani, że oni są. Że one są. Bo są. Trzeba sobie to powiedzieć. Trzeba, jest coś trudnego, ale ja nie rozumiem do końca dlaczego. Oczywiście możemy snuć różne teorie, możemy to na siłę starać się zrozumieć. Ja rozumiem, ludzie to lubią. Bardzo lubią polegać na własnym rozumie, żeby rozczaskiwać tematy. Boże, jeżeli Bóg pewnego rzeczy do końca nie objawił, no to nie objawił. Chyba że gdzieś jeszcze znajdę, może gdzie to ukazał, choćby nawet w duchu proroctwa, no to dam znać. Nie badałem jeszcze tego tematu, więc też jakby dlatego mówię. Mówię szczerze, nie badałem, więc nie wiem. Jak zbadam, to będę wiedział. No, w każdym razie tekst mówi wyraźnie. Jeżeli będziesz zachowywał przykazania, będziesz słuchał mojego głosu, czyli będziesz mi posłuszny. A jak będziesz posłuszny? No, czytając jego przykazania, nie? Yy, czyli szczególnie dekalog, ale nie tylko. Oczywiście nie swoimi siłami, tylko Bożymi, bo samymi swoimi siłami się nie zbawisz. Niestety, przykro mi, ale nie jest to możliwe. No i tak. I powiedział, jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana Twego Boga, jeszcze raz przeczytam, i będziesz robił to, co prawe w Jego oczach, i nakłonisz uszy ku Jego przykazaniom, i będziesz przestrzegał wszystkiego Jego, Jego ustaw, to nie ześlę na ciebie. Jeżeli się poddasz, żebym ja uczynił to w tobie, inaczej mówiąc. Nie ty swoimi siłami, żeby ktoś tego nie zrozumiał opacznie. Więc kochani, tak to jest. Tak mamy wielką odpowiedzialność przed Bogiem i za nasze zbawienie, i za nasze zdrowie. Tak. Ja wiem, że większość yy, w tych charyzmatycznych kościołach innych, to oni w ogóle zdrowiem to się w ogóle nie interesuje. Więc jaka odpowiedzialność? No jaka odpowiedzialność? No przecież my nie mamy żadnej. Możemy wszystko jeść. No przecież Bóg nam pobłogosławił, pokazał Piotrowi, prawda, może żreć wszystko. No przecież, a, a wcześniej Bóg powiedział, że nie masz jeść toksycznych wieprzowiny innych. A co to tam to, to, to Żydom dał tam? Tak! A ja mogę jeść to, a później choruję, nie? A później choruję i mówię, ale Boże, no jak to? Dlaczego ja choruję? No, no to właśnie dlatego.
Że nie rozumiesz praw, sobie sam interpretujesz, sam sobie mówisz, co Bóg, co, co, czy, jak trzeba należny być poddanym Bogu, bo ty się sam zbawiasz. No i masz problem, no bo nie, nie możesz się sam zbawić. No i masz problem i się nigdy nie zbawisz i będziesz chorował, będziesz miał konsekwencje tego, ale będziesz jeszcze przeczył na Boga później często, prawda? Takie są konsekwencje później, takie, taki, taki mechanizm. Więc kochani, to jeżeli chodzi o to sprostowanie. Dałem to, żeby to było wyjaśnione i oczywiste. Żebyśmy nie myśleli, że nie mamy odpowiedzialności, żebyśmy nie zwalali, bo teraz już zwalają dziesięć procent choroby genetycznej, już niedługo piętnaście procent wymyślą, prawda? Mogą sobie słupki, wiecie, obniżać, wywyż-, wy-, no, zawyżać, nie ma problemu. Tylko to nie jest prawdziwe. Więc odpowiedzialność nasza jest bardzo duża. Nawet w przypadku choroby genetycznej też, żeby jakość, albo żeby nie dopuścić do genetyki, do skazy, albo żeby jakość poprawić. Więc to jest zawsze, zawsze, zawsze te przykazania mamy zachowywać. Nie, że jak nam system powie, że jak masz chorobę genetyczną, siądź w fotelu i nic nie robisz, no bo przecież jesteś wolny, no bo przecież jak masz chorobę, no to koniec, no genetyka, nie? No to już się z nią nie dyskutuje. W fotelu siadam i, i tego. No to jeżeli zrobisz w ten sposób, no to będziesz miał konsekwencje takie stosowne do tego. Czyli twoja jakość będzie życia okropna, niska. Jeżeli to ci pasuje, okej, rób jak chcesz, twoja wola, ale nie psiocz później nie tego, bo i tak to ci nic nie da. Sam wybrałeś taką drogę. Więc ja ci dzisiaj powie, powiedziałem wprost, że jesteś odpowiedzialny. Tak, człowiek poza wyjątkami jest, jeszcze raz powtórzę, jest winny, że choruje. Dlatego, że nie słucha praw Bożych, bo Bóg konkretnie powiedział o swoim błogosławieństwie, ale ludzie lekceważą zdrowie, lekceważą wszystkie te prawidła Boże, no bo przecież po co? Wszystko można jeść, wszystko można, wszystko Bóg pobłogosławił, prawda? Wszystko. Tak, toksyczne i toksyczne, wszystko pobłogosławił. No to idź zjedz roślinę trującą. Jeżeli według ciebie wszystko Bóg pobłogosławił, to idź zjedz roślinę trującą i po prostu w bólach umrzesz. No. No, no, no ale błogosławiona powinna być, nie? Jeżeli wszystko jest błogosławione przez Boga, no to idź zjedz tą roślinę trującą. Oczywiście ja nie namawiam, już teraz mówię, nie, ja tylko powiedziałem przykładowo. Nikomu nie, nie namawiam, żeby nie było później łapania mnie na słówek, że ja kogoś namawiam, żeby szedł i jadł trucizny i, i się zabił. Absolutnie. Ale mówię przykładowo, nie pójdziesz i nie zjesz trucizny, no bo jest trucizną. Wiesz, że jak ją zjesz, no to będzie skutek tego. No wyobraź sobie takie, to, to, tą zasadę. Przyczyna i skutek. Wyobraź sobie tą zasadę. Przyczyna i skutek. Mhm. Dotkniesz się gorącego, się oparzysz. Rozumiesz to? Tak samo tutaj. Zjesz coś toksycznego, będziesz chorował. Jak to nie będzie toksyczne takie, że cię od razu ukatrupi na miejscu, no to cię stopniowo będzie zabijać. I ty powiesz, no ale zaraz, nie zabija mnie. Nie, no zabija, dlatego że wywołuje chorobę, czyli stopniowo cię zabija, bo Wiecie, w organizmie ma być harmonia. Jeżeli jej brak, to się pojawia choroba. Jeżeli jest coraz większy brak, coraz większy chorób, a jak i, i zakwaszenie organizmu, czyli równowaga, czyli w, w kwasowości i zasadowości. Jeżeli masz za dużo kwasu, a dzisiaj mamy ten problem, to będziesz chorował, bo wszystkie patogeny kochają kwaśne środowisko. A, a my dzisiaj chemia, nas, cukry, stresy, inne rzeczy, słuchajcie, nas zakwaszają totalnie. Naprawdę, my mamy problem dzisiaj zakwaszenia. Nie możemy mieć zbyt alkaliczne też, bo musi być równowaga, musi być harmonia, ale z tym, z tą to chyba przy chorobach, jak człowiek już się bardzo mocno alkalizuje, może przesadzić też, ale to są wyjątki dzisiaj. Generalnie mamy problem z zakwaszeniem organizmu i brakiem równowagi i przychodzi choroba. I nieważne jaka choroba. A jeżeli będziesz miał kwasicę organizmu, to będziesz już miał raka. Bo rak to kwasica organizmu. To jest najwyższy szczyt zakwaszenia organizmu i wtedy masz raka. On z kosmosu nie przyszedł, to są twoje komórki zmutowane. On z kosmosu nie przyszedł do ciebie rak. Nie. To są odpowiedzialność twoja, bo dopuściłeś do tego, bo lekceważyłeś pewne rzeczy i później to przychodzi. To nie jest tak, że to z kosmosu przychodzi do ciebie. Naprawdę. Jeżeli myślisz, bo chcesz rzucić odpowiedzialność, a dzisiaj ludzie zrzucają wszystko, rządy zrzucają. Ja wiem, że rządy cię uczą zrzucania, bo on zdefrauduje miliony i on ręce, albo zamorduje Big Pharma ileś tam ludzi szczepawkami, jakimiś lekami i tak dalej w konsekwencji, albo nie będą bezpłodne, albo będą mieć poważne jakieś naruszenia organizmu. Nie ma odpowiedzialności. No nie ma, bo sami się jeszcze zabezpieczają, tak jak mówiłem, na lekach pisze, że jak umrzesz, prawda, po takim leku na nadciśnienie. Umrzesz albo będziesz rośliną, bo będziesz miał zapalenie mózgu, albo jeszcze jakieś inne straszne konsekwencje. Nie ma problemu. Ty nie otrzymasz nic, bo tam jest napisane. Ty na swoją odpowiedzialność to brałeś. Trudno, trudno. Później konsekwencje spijasz. W większości się udaje, ale ile procent, jakby chciał policzyć, a jakbyś był akurat w tym małym procencie. I co? Stajesz się rośliną albo schodzisz z tego świata. Podoba ci się to? Wątpię. Więc, więc dlatego ta odpowiedzialność, kochani. Nie chemia, my jesteśmy odpowiedzialni i na ile możemy i błogosławieństwo Boże. Bóg jest ponad tym wszystkim, więc Bóg, jeżeli nie jest, jeżeli tego, to się modlimy do Niego. I pamiętajcie, ja zawsze, jeżeli komuś mówię o zdrowiu, to zawsze mówię, że nadrzędne jest błogosławieństwo Boże w tym zdrowiu. Pamiętajcie. Nadrzędne Jego błogosławieństwo. Boga. Nawet jeżeli to są Jego dzieło, bo ja tą zieloną żywnością ludzi uzdrawiam, znaczy uzdrawiam, Bóg uzdrawia, ale ja im proponuję coś, co rzeczywiście ich uzdrawia, czy, czy zachowuje zdrowie, to ja, kochani, wiem, że nadrzędne jest błogosławieństwo Boże. No bo to Bóg daje błogosławieństwo, bo to jest Jego dzieło. Nie samo to, samo to dzieło wykonuje i ja dziękuję dziełu, tylko dziękuję Bogu za to. Jemu oddać chwałę, bo On jest właśnie tym, który to stworzył. Więc to, żeby na końcu wybrzmiało bardzo konkretnie, to mam świadomość, że to jest chwała Boża. Jeżeli Bóg zdecyduje, to zajmie. Nie zawsze zadziała, nie zawsze coś się zrobi, nie zawsze ludzie konsekwentnie podchodzą do tego, nie zawsze stosują sześć filarów skuteczności i nie mają takiego efektu i różnych, więc to są różne później niuanse. Ale trzeba być szczerym przed Bogiem. Nie, na przykład nie stosuję wszystkiego, a żądam, żeby wszystko było. No wiecie, no, no, no mogę, mogę zażądać, ale też nie do końca, jeżeli bym wszystko zastosował. To duże prawdopodobieństwo jest zmiany niesamowitej. Także kochani, także macie przyczynę, skutek. Macie przyczynę, skutek, macie przyczynę, skutek i Boża, błogos- Boże błogosławieństwo nadrzędne. Pomódlmy się. Ukochany, najdroższy Boże, niech będzie chwała Tobie, najdroższy Panie, Zbawicielu nasz, Królu. Niech Twoje imię będzie święte w nas, uświęcone. Z całego serca Cię proszę, żeby było święte, żebyśmy nie łamali Twoich przykazań, żebyśmy nie wywyższali ludzi, nie wywyższali siebie i żebyśmy rozumieli, że mamy odpowiedzialność, żebyśmy nie zrzucali tej odpowiedzialności siebie, tą, którą nam dajesz, związaną z naszą wolną wolą. Chwała Tobie za to. W imieniu Jezusa. Amen.